Wtorkowe wydanie Milionerów było niezwykle ekscytujące, a wszystko za sprawą jednego z uczestników, któremu udało się odpowiedzieć poprawnie na dwanaście pytań, zdobywając główną nagrodę. Mężczyzna, pomimo że tytułowany jest milionerem, z programu wyjdzie z niższą kwotą. Chodzi o podatek. Teleturniej Milionerzy, choć swój debiut zaliczył przed ponad dwadzieścia laty, nieustannie wzbudza ogromne zainteresowanie nie tylko wśród widzów żądnych emocji, ale także pośród potencjalnych uczestników chcących zmierzyć się o główną nagrodę. A jest ona niebotyczna, wynosi bowiem tytułowy milion złotych. Do tej pory zaledwie piątce śmiałków udało się tego dokonać, a od dwunastego marca do grona osób mogących pochwalić się znakomitą i wszechstronną wiedzą oraz okrągłą sumą zdobytą w programie dołączył kolejny bohater, Mateusz Żaboklicki. Podczas swojego udziału wykazał się znajomością wielu różnorakich tematów, a także niebywałym spokojem. Nie dał się emocjom nawet wtedy, gdy usłyszał z ust Huberta Urbańskiego, że wygrał milion złotych. Uczestnictwo w Milionerach ściśle powiązane jest z posiadaniem wszechstronnej wiedzy dotyczącej wielu dziedzin. Tymi umiejętnościami może poszczycić się Mateusz Żaboklicki, który pojawił się w poniedziałkowym wydaniu Milionerów. Następnie jego walka o tytułową wygraną przeniosła się do wtorkowego wydania, ostatecznie kończąc się niesamowitym sukcesem, bowiem mężczyzna bezbłędnie odpowiedział na dwanaście pytań, zostając tym samym sześć uczestnikiem teleturnieju, któremu udało się zdobyć milion złotych. Co Mateusz Żaboklicki planuje zrobić z tak dużymi pieniędzmi? W rozmowie z Plejadą zdradził, że są trzy rzeczy, na które zamierza przeznaczyć bajońską wygraną. Na bezpieczeństwo, wygodę i przyjemności, powiedział szczęśliwy zwycięzca. Choć utarło się, że każdy uczestnik teleturnieju prowadzonego przez Huberta Urbańskiego walczy o milion bądź może stać się milionerem po tym, jak odpowie poprawnie na wszystkie pytania, ostatecznie w jego ręce nie trafia okrągła sześciocyfrowa suma. Od tej wysokiej kwoty pobierany jest podatek, który ostatecznie pomniejsza tę wygraną. Tomasz Orzechowski, jeden ze śmiałków, któremu udało się odpowiedzieć prawidłowo na dwanaście pytań zadanych w Milionerach. Podczas rozmowy z Plejadą wyjawił, że od wygranej pobierany jest podatek wynoszący dziesięć procent. Oznacza to, że każdy zwycięzca nie staje się posiadaczem miliona złotych, lecz jego konto zasila kwota wynosząca dziewięćset tysięcy złotych.